Jakiego grzyba oni mu zmniejszali ten zasięg na mackach? Mm, piękny start. The... The... What? Halo? Gro? No to nie, niezły chwyt. O Jezu. Ale żeś zgridował tę paletę, ziom? Dobra, mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Good job! Good job! A, aha. No kurde. No, halo macka! Boże, jaka ta umiejętność jest tu pośledzona. Fajnie, że dostało hita. Good job. Nie mam pytań. Aż się odechciała grać tym badziewiem. O, a teraz zaliczyło hita. Nice. Może być to W O D ze streamem w razie co, bo innych nagrań nie mam. Może być. Dobra, pyk. Ty masz pierwszy. Dobra, tego gena kopnę. Mm, I Jake miał jeden hak. Brawo! Gratuluję. Dobra, zróbmy tak.
Kurde, seriously? To. Świetnie to działa. No, w końcu. Ma opcję zmiany prędkości odtwarzania. No, na YouTubie też masz, nie? Zostaw to. Te... What? Boże, ale ta umiejka jest z dupy. Mhm, blokować muszę, bo grać normalnie nie umiem. Norma. Ej, i teraz nie zaliczyło tego, że klikałem. Ja pierdzielę. Brawo. Testuję streamowanie na trzech platformach naraz. Okej. Okej. Na YouTubie sprawdziłem, jest pikseloza. No to może zły encoder? Albo zły bitrate? Dobra, ty masz pierwszy. Gdzie on jest? Te... Ten, co odwalił manianę. Hmm. Okej.
Mam cię. Może streamujesz z procesora zamiast z karty. Znaczy, szczerze, ja jedno robię procesorem, a drugie kartą. W sensie nagrywam i streamuję jednocześnie. Jedno robię procesorem, drugie kartą i nie ma problemu. Dobra, Sable jeszcze nie wisiała, jeśli się nie mylę. Okej. I znowu mi nie zaliczyło plus jeden do achievka z tym klikaniem. No way. Brawo. Dlatego mówię, z tych trzech platform to Kick ma najlepszą wersję woda. Mówisz? Może i ta. Mocarnego P C musisz mieć, skoro jednocześnie trzy streamy obsługuje. Brawo. Żadnej platformy do restreamingu, tylko O B S. A, rzeczywiście, bo jest ten, jest fajna wtyczka do O B S od jakiegoś czasu, żeby na wielu platformach streamować. No, true, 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 true. I wtedy to nie obciąża, tak. Hmm, w sumie dwa geny zwykłe, jeden krwawy. Nice. Okej. Okay. No, tu już nie masz palety, ziom. Tam masz okno, które niewiele ci da.
Brawo. Ja streamowałem obciążając procesor i była pikseloza. Ustawiłem, aby streamowała z karty i dobrze wtedy jakość streama była. No to zależy, jakie masz podzespoły. No mówię, ja i streamuję, i nagrywam. Jedną rzecz robię kartą, jedną procesorą. Którą czym? Nie pamiętam, ale działa. No ale też wiele testowałem to, nie? To, mam cię. No, chyba będzie ugrany. No.